Dzięki tej pracy, którą Państwo włożyliście w napisanie tego wniosku, dzisiaj możemy się spotkać i w tym przyjemnych okolicznościach podpisać umowę na zakup samochodu średniego ratowniczo-gaśniczego wraz z wyposażeniem za łączną kwotę ponad 1 600 000 złotych. Co niewątpliwie oczywiście przyczyni się do tego, że lokalna społeczność będzie czuła się zdecydowanie bardziej bezpiecznie. Z informacji, które udało mi się pozyskać w przeciągu ostatnich 2 lat, macie Państwo około 60 wyjazdów. W takich okolicach to się kształtuje. Natomiast dla nas, dla Zarządu Województwa Zachodniopomorskiego, ogłaszając nabór wniosków w tym działaniu 2.15, najważniejsze było to, aby te pieniądze równomiernie trafiły do gmin na terenie całego Pomorza Zachodniego i to się udało. Na samym początku mieliśmy w tym programie przeznaczonych 40 milionów złotych, natomiast widząc zapotrzebowanie, jakie jest w całym regionie, zwiększyliśmy tą alokację do blisko 63 milionów złotych. Dzięki temu zakwalifikowało się 55 projektów do dofinansowania i jednym z tych projektów właśnie trafia tutaj do Państwa. Ja jeszcze chciałbym ze swojej strony bardzo serdecznie Wam podziękować za tą codzienną pracę, za ten codzienny wkład w ratowanie ludzi, który Państwo wkładacie. Więc naprawdę serdeczne dzięki. Życzę, żeby ten samochód jak najszybciej do Państwa dojechał, ale jeszcze co najważniejsze, życzę też tego, żeby nie był on zbyt mocno eksploatowany. Życzę tego, żeby z tych 60 wyjazdów, które macie w przeciągu 2 lat, żeby było ich zdecydowanie mniej, a żeby ten pojazd, ten nowoczesny pojazd, który tutaj do Państwa trafi, przede wszystkim służył w celach szkoleniowych. Ja nie ukrywam, bardzo się cieszę, widząc na dzisiejszym podpisaniu umowy młodzież, bo to właśnie też ta młodzież nas napędza do takiego codziennego działania. I tutaj wielkie ukłony dla pana wójta i dla pana prezesa, jak i dla pani radnej za to, że właśnie włączacie tą młodzież w tą lokalną społeczność i angażujecie ją w pracę OSP. Także jeszcze raz serdeczne gratulacje, serdeczne dzięki i tak jak wspominałem, życzę, żeby ten pojazd jak najmniej był eksploatowany. Nie ukrywam, że w jakiś sposób tam chcę się wprosić, jak już ten pojazd tutaj do Państwa przyjedzie, żebyśmy mogli go wspólnie razem przywitać. Natomiast na dzień dzisiejszy cieszcie się tym, co się udało Wam wspólnie uzyskać, czyli właśnie zakup tego średniego wozu ratowniczo-gaśniczego.
Bardzo dziękuję, panie marszałku. Chwila historyczna dla strażaków z jednostki OSP Storkowo. Myślę, że prezes to potwierdzi. Tu trafi pierwszy raz nowy samochód, a w dodatku średni. Na dzień dzisiejszy, tak jak udało się zauważyć, warunki na ten garaż nie są odpowiednie, więc no, kolejnym zadaniem, które będzie stało przede mną, ale również przed panią skarbnik <laughs> i radnymi, to poszukiwanie środków na wybudowanie garażu. Ale to jakby kolejny etap, który no, jest pokłosiem tego, że udaje się skutecznie pozyskać środki na zakup tego wozu, pierwszego wozu strażackiego dla OSP Storkowo. Średni, który to będzie samochód, który pierwszy samochód, który będzie miał na swoim wyposażeniu wodę. To jest taka jakby no, kuriozalna sytuacja, w której no, strażacy wyjeżdżając do akcji nie mają ze sobą wody. Posiłkowali się wyłącznie pompami bądź zasilaniem z hydrantu, natomiast tutaj będzie samochód pełnowartościowy, jadąc do akcji będą przygotowani w 100%, tak? Także myślę, że nie chciałbym tego i pewnie marszałek też tego nikomu nie życzy, ale tych wyjazdów może być zdecydowanie więcej, bo ich jakby możliwości operacyjne, techniczne będą zdecydowanie na wyższym poziomie niż dotychczas, a no myślę, że i ku temu idzie dystrybucja środków unijnych, żeby tą sprawność podnosić. Tu się to na pewno zadzieje. Cieszyć się tylko z takiej współpracy. Mam nadzieję, że kolejne wnioski też będą pisane w taki sposób, że będą uzyskiwały dofinansowanie. Tutaj no, dużą mocą sprawczą się okazało zwiększenie alokacji środków i za to jestem ogromnie wdzięczny, bo byliśmy na liście rezerwowej z tym wnioskiem i no, zwyczajnie po prostu poza peletonem udało się dogonić i otrzymać dofinansowanie. Ogromna radość wśród strażaków, wśród, tak tutaj pani skarbnik patrzy z mniejszym może zadowoleniem, natomiast my stajemy na wysokości zadania, robimy montaż taki finansowy, żeby jeszcze w przyszłym roku dokonać tego zakupu.
Znaczy ja myślę, że pani skarbnik tak w głębi serca to też jest oczywiście szczęśliwa i dumna. Natomiast wierzę, że ten wkład finansowy no jest dosyć na dużym poziomie.
W końcu ta chwila nadeszła. Cieszymy się bardzo, że zostaliśmy ujęci w tym dofinansowaniu, gdzie mieliśmy obawy, no bo suma była mała, wniosków dużo, no ale tak do ostatniego dnia i euforia była. No nie ukrywamy, że to będzie nasz pierwszy nowy, średni samochód, no i historycznie, bo pierwszy z wodą, który będziemy mieć do dnia dzisiejszego. No niestety nie mogliśmy mieć takiego samochodu. Mamy starego Mercedesa, ale jeszcze będzie nam służył. Mamy nadzieję, że przez jakiś długi czas.
No co, mamy dziecięcą drużynę, która no, też będzie częściej nas odwiedzała w remizie, jak będzie nowy sprzęt. Już się pytają, jaki to będzie samochód, kiedy będzie, czy pan dzisiaj przywiezie ten samochód, czy co. <laughs> Już były takie pytania, no druhowie też, no, starsi cieszą się w końcu, będziemy mogli służyć. No jak na dzień dzisiejszy, no też pomagamy, no ale nasze ograniczenia nie pozwalają pomagać tak, jakbyśmy chcieli. No, mamy na dzień dzisiejszy wyjazdów około 17, no ale jakbyśmy mieli taki samochód już wcześniej, to podejrzewamy, że suma wyjazdów razy dwa albo może i więcej by była, nie? No jesteśmy dysponowani, jaki mamy sprzęt, to do takich zdarzeń nas dysponują, ale ostatnio coraz częściej nam Państwowa Straż ufa, no i tak rozwijamy się, no i to nasze takie marzenie się spełniło dzisiaj już tak na 90 parę procent, ale w przyszłym roku to już na 100%. No i to też podziękowania dla wójta, bo pierwszy etap to było zebranie zarządu gminnego, no i tam była dyskusja dla której jednostki, nie? No i żeśmy tak wywalczyli to, no i wójt zgodził się, że to będzie nasza jednostka, która jeszcze nie ma samochodu z wodą, ani tym bardziej nowego. No. Cieszymy się też, bo to będzie drugi samochód średni nowy w gminie, no i akurat u nas, nie? Zawsze jeździliśmy na przywitania wozów, patrzyliśmy, jak inne jednostki się cieszą. Tu nowy, tu taki, tu... No teraz jednostki przyjadą do nas, no i będziemy się cieszyć razem z nimi, no. I dziękujemy marszałkowi za wsparcie. Mamy nadzieję, że finalizacja tego będzie w przyszłym roku i wszystko się potoczy dobrze.
Nawet nie kombi, no.